Dla mieszkańców, którzy będą posiadali kartę krakowską ze statusem mieszkańca, pierwsza godzina w strefie, w której aktualnie się znajdujemy, czyli w strefie A, będzie kosztowała sześć złotych, następna już siedem, kolejna osiem złotych, no i powrót już czwarta i kolejna godzina znowu sześć złotych. W przypadku podstrefy B mówimy tutaj już o kwocie pięciu złotych za pierwszą godzinę i systematycznie wzrost do czwartej godziny o złotówkę, czwarta godzina tyle co pierwsza. No i w podstrefie C mm, mamy tu już cztery złote za pierwszą godzinę, no i adekwatnie jak w poprzednich y, to działa. Natomiast jeżeli nie jesteśmy mieszkańcem Krakowa, nie posiadamy statusu mieszkańca, no to te kwoty będą większe. W strefie A, czyli w strefie, w której się aktualnie znajdujemy, za pierwszą godzinę zapłacimy dziewięć złotych, druga godzina dziesięć złotych, trzecia godzina jedenaście złotych, no i w czwartej godzinie powrót do ceny z kwoty z pierwszej godziny, czyli dziewięć złotych. W przypadku podstrefy B startujemy od ośmiu złotych i w przypadku podstrefy C startujemy od siedmiu złotych. Zmiany będą wchodzić od czwartego sierpnia, no i przede wszystkim jeżeli mówimy o okresie obowiązywania strefy płatnego parkowania, strefa będzie obowiązywała w tych samych dniach, czyli od poniedziałku do soboty w godzinach od dziesiątej do dwudziestej.